Witam, dzisiaj nagrywam ze starej miejscówki. Jak widzicie, papież Polak za mną. E, I co? E, link do bluz w opisie, beze mnie ta firma nie istnieje. E, co do audiobooka, no to mam już update w niedzielę, w niedzielę, już mi się język plącze, chyba z tego upału. Za tydzień w piątek jadę do mm, nagrywać audiobooka e, z, do studia Empik Go e, i to też jakiś vlog e, sobie może machniemy. E, w ogóle zamierzam się, żeby jakiegoś kraftowego kepsa W W W A. E, ciekawe, mm, zobaczymy jakie tam mają, e, bo powiem wam, Jezu, no z tymi kebabami co mi się porobiło, na przykład tak jak tu u nas w Starachowicach, nie wiem, nie, nie jem i, i nie zjem e, chyba. Mm, tak, ale wracając do tematu dzisiejszego odcinka, wersja papierowa też Cichego Domu za furtką już niebawem e, będzie. Mm. Ostatnio szedłem sobie z dzieckiem, z córką e, w wózku. To było wczoraj. E, to było wczoraj, czyli w środę, tak? Dzisiaj czwartek. E, bo bardzo gorąco było, ale w ogóle dzieci mają taką właściwość, zwłaszcza te miesięczne, dwumiesięczne, że one zasypiają chyba pod wpływem turbulencji lekkich wózka czy coś. No naprawdę, jak już ktoś nie daje rady, to dobrą metodą jest wyjść po prostu na spacer i bardzo prawdopodobne, że dziecko uśnie, ale wcale nie było tak kolorowo, bo w drugą stronę ten smoczek to już poprawiałem tyle razy, że masakra. Normalnie to jest cały czas, to się nie da opisać. Wkładasz, wypada, wkładasz, wypadasz. To jest takie dziecko, ma takie gąsie. No daj mi, daj mi, no, no daj. Podnoś. <laughs> To powinno tak robić jeszcze. Podnoś, frajerze. No, chcę, chcę, jednak chcę. Dobra, już nie będę wyrzucać. Nie, mówię ci, nie będę. Będę. Ssać. Żartowałam. Kurde, to jest cały czas, nie? E, ale słuchajcie. I sobie szliśmy. Gumowe kółka do... Nie, w ogóle może ja zrobię jakiś taki poradnik. Gumo... Boże. Koła do wózka dziecięcego. Możecie mieć wózek za pięć tysięcy, za dziesięć, jak ma do dupy koła, to jest tragedia. Pompowane koła. Ja właśnie do tego salonu, w którym był kupowany wózek, muszę się, się skontaktować, zapytać, czy mają pompowane koła, bo po prostu to jest jakaś tragedia na, na, na tych kółkach. Nic nie pomoże, żadna amortyzacja, a nic, bo to jest jakiś koszmar. To tak, taka, taka drobna uwaga. I, a w ogóle naprawdę mógłbym zrobić taki odcinek, jak będziecie chcieli, bo ja sam nie miałem pojęcia. Ja myślałem, że wózek dla dziecka to jest wózek, po prostu, no jest jeden i tyle, nie? A tu się okazuje, że spacerówka. Ja przez miesiąc czasu nie mogłem pojąć, że no jak spacerówka, gondola, co jest czym? A że spacerówka jest dopiero jak dziecko siada I tak dalej, nie? Fotelik też jak kupisz, to po roku też już ten fotelik do auta trzeba zmieniać. Fotelik może być z bazą lub bez bazy, <laughs> z bezą albo bez. Jezu, ja w tym sklepie to już mi się śmiać chciało. To ten z bezą weźmiemy, z bezą. Tak beżowy i najlepiej wybieranie kolorów. Tutaj ten wózek to jest z dopłatą trzy tysiące dwieście, bo jest w rzadko spotykanym kolorze burgundowy zachód o poranku, kurde, nie? Jaja były w tym salonie z wózkami. No i co? Ale dzisiaj w ogóle właśnie nie o tym, bo po drodze szedł facet. Ja już widziałem, bo już też kojarzyłem, że to jest ze świadków Jehowy, Jehowa, nie wiem jak jest poprawnie się mówi. Ja mówiłem ojcu o tym i on w ogóle mi powiedział taką ciekawą rzecz, że ten facet jest dziwny, że on chodzi sam, bo on mnie zaczepił i zaraz wam powiem, jaka była rozmowa. I ojca też kiedyś tam zaczepiał i, i, i ojciec mi powiedział, bo też tam za, miał, miał, miał epizody w tej wspólnocie, że zawsze dwójkami to się chodzi podobno. Jeżeli jestem w błędzie, to poprawcie, a teraz już w ogóle się tak zmieniło, że tylko stoją z tymi książkami. E, ci, no nie wiem, nie chcę, żeby to zabrzmiał e, odcinek, że ci ludzie, czy jakby, że nie chcę stygmatyzować, bo to nie o to w ogóle chodzi, bo puenta jest inna tego odcinka. E, ja nie zbyłem tego faceta, nie zbyłem, byłem ciekawy, co, co tam powie. E, i on w ogóle, że zobaczył dziecko takie małe i mówi, że jak pan uważa, jedno pytanie ma, co jest najważniejsze, żeby dziecko stało się chrześcijaninem w kościele katolickim, czy coś takiego, no nie? Ja tak pierwsze, co mi przyszło do głowy, mówię, no, że chrzest, nie? A on mówi, no, no tak. I widać było, że to nie była taka odpowiedź prawidłowa. Jemu chodziło o to, że mm, Pismo Święte, że czytanie Pisma Świętego i tak dalej, no, że tam Słowo Boże. I powiem wam, że już w tym momencie, w trakcie, do moich nozdrzy dotarł nieprzyjemny zapach potu. Ja nawet teraz, jak to mówię, strasznie, Boże. I zawsze, jak ja widziałem na przykład tych ludzi, oni zawsze upał, nie upał, muszą mieć długie spodnie, skarpeta i sandały, skarpeta i sandały. Ale do czego zmierzam? Spokojnie, jeszcze mnie nie hejtujcie, bo, bo chcę doprowadzić swój wywód do końca. No i dalej tak e, stałem i on jeszcze chciał powiedzieć, jeszcze jedną bardzo ważną rzecz mam do pana, bo już chciałem odchodzić, już też dziecko spało i też nie mogłem wytrzymać tego, tej woni, że tak to nazwę. I też ten facet był taki, no wiecie, taki nawiedzony, jak to się mówi, w cudzysłowie trochę, no ale wiadomo, że każdy, kto gdzieś tam głosi Słowo Boże w dzisiejszych czasach, to y, może być tak traktowany, co jest, co jest zupełnie też trochę bezzasadne. Mm, ale z jednej, z innej strony jest i zaraz chcę o tym y, opowiedzieć. Mówi do mnie ten facet, wyjął takie Pismo Święte, które wyglądało jak trzecie wydanie Pisma Świętego, po prostu, wiecie, już widać było, że tak używane, jakby to było normalnie, nie wiem, e, Gutenberga, no nie?
Wydanie i mówi, ja mówię, ale długo, długie to, bo, bo, bo idę. I on powiedział, że niech pan nauczy dziecko kochać własnych rodziców. No i powiem wam, że tego się nie spodziewałem, że takie coś. Myślałem, że powie, że żeby dbać o to dziecko i tak dalej, i tak dalej. Tu leży dziecko dwumiesięczne, nic od niego nie zależy, a on już mówi, że żeby ten mały dzieciak pana szanował, żeby szanował swoich rodziców i musicie nauczyć kochać e, rodziców, to dziecko, nie? I pierwsze, co mi przyszło do głowy, bo on tak o tym, i tak jak Bóg kocha swoje dzieci, i ja od razu tu wypaliłem, no ale w Starym Testamencie to ofiary kazał składać sobie. A on mówi, właśnie. Mówi dokładnie. I wiecie, i to jest taka e, przewrotna trochę logika, że w, na tym polegało, nie pamiętam jaka to była przypowieść o tym, że Bóg kazał złożyć ofiarę z syna. Nie pamiętam dokładnie <laughs> imion i nazwisk, jakkolwiek to brzmi. I chodziło to o zaufanie do Boga, że wiecie, że Bóg jakby jest jedynym, któremu masz ufać w ogóle e, i nawet w takiej sytuacji, gdzie ktoś musiał, to był taki test, sprawdzian, no nie? Czy, czy Bóg jest na pierwszym miejscu. E, no i poszedłem, poszedłem i powiem wam, że nasunął mi się taki wniosek ogólnie, jeżeli chodzi o bardzo stygm-, taki, tacy szykanowani jednak ta grupa wyznaniowa e, e, świadków Jehowa czy Jehowy. Nie znam szczegółów, nie chcę tutaj mówić o tym, co oni robią, bo nie wiem, nie wiem, nie znam się. Ale chodzi mi o jedną rzecz, którą ja zauważyłem, że bardzo tracą według mnie na tym, że nie dbają o higienę. I nie wiem, czy to jest coś związane właśnie też z tą religią, że oni nie używają tam jakichś antyperspirantów, czy nie przywiązują wagi też do tej rzeczy, ale do dużo większej grupy ludzi trafiliby nawet faktycznie może z tymi rzeczami, które są jednak istotne dla kogoś, kto no, zaczyna się zastanawiać skąd, po co i dlaczego tutaj na tym świecie szuka um, te odpowiedzi na pewne pytania, to, to tutaj y, dużo więcej, powiedzmy w cudzysłowie, ludzi udałoby im się uświadomić w pewnych kwestiach, jeżeli zadbaliby po pierwsze o właśnie taką higienę, jeżeli by byli schludni, nawet pachnący, co no nie uważam, że jest czymś złym, może są jakieś nakazy, które tego zabraniają i mniej też tacy właśnie jakby wyszli właśnie z dżungli, gdzie mieszkali sami przez czterdzieści lat. Jakby na przykład, podaję przykład, abstrakcja, nie wiem, może to jest nierealne, mąż z żoną, dobrze ubrani, e, schludni i tak dalej i, i zaczęli to opowiadać, no powiem wam, że jakby przeprowadzić takie badania, to na pewno dużo lepszy efekt byłby niż tak jak teraz ci ludzie, którzy nie wiem, czy nie piorą ubrań, czy po prostu e, właśnie nie używają tych e, wytworów e, dzisiejszego świata, Czyli co ma związek z higieną, ale bardzo tracą na tym według mnie. I ludzie dlatego też poniekąd tak. No, wyobraźcie sobie prostą nawet rzecz, czy z kim byście kontynuowali rozmowę, jeżeli widzicie, czujecie gdzieś tam to, ten zapach taki, po prostu już nie możecie, no odchodzicie, nawet to was zniechęca. A wyobraźcie sobie nagle, że Świadek Jehowa pachnie Giorgio Armani. <laughs> Jakkolwiek to brzmi, no ale, no ale nawet już nie chodzi o to, że pachnie jakimś um, Tomem Fordem, no nie, tylko nawet, Boże, mydełkiem zwykłym za trzy złote czy cztery. Schludnym też się, się da być. Ja uważałem też zawsze, że e, nawet z braku pieniędzy e, i nawet gdy tych pieniędzy nie ma, na schludność stać każdego. Ja tak wychodziłem z takiego założenia zawsze i też było tak, że tych pieniędzy nie ma i uważam, że, że każdego mniej więcej stać na to, no jak ktoś sam mieszka, teraz sobie myślę, na przykład jak ktoś pralki nie ma i tak dalej. No w miedniczce, oj, zdarzało mi się prać też w miedniczkach, wykręcać, oj się łapy robi. Wtedy mówię wam, jak w, takie mokre ubranie, ciężkie, no zdarzyło się wykrę- wykręcać. Zmierzam do tego, że zauważyłem, że ludzie, którzy chcą być brudni, są brudni i czasami naprawdę niewiele trzeba, żeby schludność zachować. Nie trzeba naprawdę milionów i pieniędzy, drogich garniturów, drogich ubrań, nie wiadomo jakich perfum i tak dalej. I tutaj szkoda, bo właśnie chciałem się podzielić z, z wami taką refleksją, że dużo, dużo tracą na tym, wydaje mi się. No. To na tyle. To taki dzisiaj odcinek, taka wrzuta luźna. Napiszcie, co o tym myślicie, może wiecie coś na ten temat, dlaczego tak jest. Może sami byliście też w tej wspólnocie. Znałem też osobę, nie osobiście, ale była to pani, miała córkę małą, stała tutaj z tymi książkami, bo tam, nie wiem, mają jakieś dyżury, a w domu był totalny, no nie chcę użyć słowa na B, bur, wiecie, małe dziecko w domu i po prostu ten dom wygląda jak melina. Nie wiem, co nakazuje Pismo Święte, czy to tak tędy droga, żeby tak zaniedbywać gdzieś tam własne dziecko, własny dom i czy nie da się tego jakoś pogodzić? Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, co o tym myślicie. Możecie zostawić łapkę, jeżeli wam się podobał ten odcinek i zasubskrybować kanał. Będzie więcej tego typu rozkmin, no bo tu jest trochę taki inny format niż ten rolkowy, żeby zachować, nie wiem, jakąś równowagę w ekosystemie. Ojej, zrobiłem gest! Gest bardzo na czasie. E, oby, oby e, wszystkiego dobrego. Miłego dnia i, i do zobaczenia.